Witam wszystkich na lutowym przelocie zbudowanej drogi ekspresowej na odcinku Rzeszów Południe Babica. Tym razem dla urozmaicenia oraz ze względu na intensywne światło polecimy z Babicy w kierunku Rzeszowa. Trasę zaczynamy od węzła Babica, który zaprojektowano jako węzeł w układzie odwróconej trąbki. W ramach jego budowy powstają cztery łącznice zbiegające się do budowanego skrzyżowania w formie ronda, które połączy drogę ekspresową z drogą krajową nr 19. Dodatkowo poprawiono połączenie drogi krajowej z drogą wojewódzką nr 988 poprzez budowę nowego skrzyżowania w formie ronda. W ramach inwestycji powstał także wiadukt kolejowy, który przeprowadza drogę krajową nad linią kolejową nr 106 relacji Rzeszów-Jasło. Wiadukt został oddany do użytku pod koniec ubiegłego roku. W obrębie węzła powstaje estakada przeprowadzająca drogę ekspresową nad dwiema łącznicami. Na pierwszy rzut oka widać, że postęp prac na tym obiekcie nie zmienił się od poprzedniego przelotu. Kolejna estakada przeprowadza drogę ekspresową nad linią kolejową nr 106 oraz drogą wojewódzką łączącą Babicę z Warzycami. Obecnie prace znajdują się na podobnym etapie jak podczas poprzedniego przelotu, czyli obiekt jest na etapie ułożonej warstwy ochronnej z asfaltu lanego. Przed nami widoczny jest urobek wydobywany z drążonego tunelu przez Karpatkę. Tunel o długości 2 km i 255 metrów biegnący pod wzgórzem Grochowiczna będzie dwunawowy. Każda nawa pomieści po dwa pasy ruchu. Projekt przewiduje 14 poprzecznych przejść ewakuacyjnych pomiędzy nawami oraz awaryjny przejazd dla służb ratunkowych umiejscowiony w połowie długości tunelu. Do drążenia tunelu wykorzystuje się maszynę TBM Karpatka o długości 112 metrów, szerokości 15 metrów i masie 4400 ton. Maszyna należy do hiszpańskiej firmy Acciona. Początkowo planowano rozpoczęcie drążenia w trzecim kwartale 2023 roku, jednak podczas prac związanych z odwodnieniem górotworu wykryto metan, co wymusiło dostosowanie maszyny do warunków zagrożenia wybuchowego. W konsekwencji prace rozpoczęły się dopiero w lipcu 2024 roku. Według ostatniej aktualizacji z 17 lutego wydrążono już 566 metrów wschodniej nitki tunelu, co stanowi około 25% jej całkowitej długości.
Opóźnienia związane z budową tunelu wpłyną na termin oddania całego odcinka do użytku. Zgodnie z kontraktem zakończenie prac przewidywano na połowę 2026 roku. Jednak obecnie planowane oddanie drogi do użytku przesunięto na początek 2028 roku. Możliwe jednak, że termin ten ulegnie jeszcze zmianie. Na wysokości portalu północnego trwają prace związane z budową tzw. Kołyski, w której zostanie osadzona Karpatka. Na estakadzie, pod którą znajduje się ciek wodny, droga techniczna oraz przejście dla dużych zwierząt, zakończono już budowę ustroju nośnego. Ostatnie prace obejmowały betonowanie poprzecznic oraz demontaż stanowiska wytwórczego dla ustroju nośnego. Od ostatniego przelotu ilość nowej nawierzchni asfaltowej nie uległa zmianie. Na odcinku od okolic wiaduktu drogowego w Lutoryżu aż do pierwszej estakady, z wyjątkiem estakady w Mogielnicy oraz obszaru przyszłego MOP-u, nawierzchnia posiada już ułożoną warstwę wiążącą. Natomiast w rejonie węzła Babica nawierzchnia znajduje się na etapie podbudowy zasadniczej z betonu asfaltowego. Warto zaznaczyć, że zgodnie z umową trwa obecnie przerwa zimowa, co oznacza, że wykonawca nie ma obowiązku prowadzenia prac budowlanych. Jednak w praktyce, jeśli warunki pogodowe na to pozwalają, a konkretne prace można realizować w niskich temperaturach, wykonawca wykorzystuje ten czas na nadgonienie ewentualnych opóźnień lub przyspieszenie inwestycji. Droga powiatowa w miejscowości Lutoryż, która po zachodniej stronie drogi ekspresowej przechodzi w drogę leśną prowadzącą do miejscowości Niechobrz i Przedmieście Czudeckie, biegnie nad trasą S19 dzięki nowemu wiaduktowi. Na krótkim odcinku dokonano korekty przebiegu drogi powiatowej, wybudowano nową jezdnię oraz chodniki dla pieszych i rowerzystów. Pod kolejną estakadą przebiegać będzie droga dojazdowa pomiędzy mopami. Obiekt znajduje się na podobnym etapie co ostatnio. Posiada ułożoną warstwę wiążącą, wybetonowane kapy chodnikowe oraz zamontowane deski gzymsowe. Z większych prac pozostało jeszcze umocnienie stożków nasypów oraz zasypanie południowej płyty przejściowej.
Znajdujemy się w miejscu przyszłego obustronnego miejsca obsługi podróżnych Lutoryż. Obecnie mieści się tu tymczasowy zakład produkcji segmentów obudowy tunelu, które następnie są transportowane do portalu południowego. Poza budynkami sanitarnymi na MOP-ie powstanie również centrum zarządzania tunelem oraz lądowisko dla śmigłowców lotniczego pogotowia ratunkowego. Przed nami estakada o długości 190 metrów, pod którą przebiega droga powiatowa w miejscowości Mogielnica oraz droga dojazdowa. Prace są mniej zaawansowane niż na poprzednich estakadach. Obiekt nie posiada jeszcze ułożonej hydroizolacji na płycie pomostu, natomiast umocniono już stożki nasypów. Budowany odcinek drogi ekspresowej S19 ma długość 10 km i 300 metrów. Połączy węzeł Rzeszów Południe z węzłem Babica. Prace nad budową rozpoczęły się na początku wiosny 2022 roku. W ramach inwestycji powstanie m.in. 6 estakad, 2 wiadukty drogowe oraz ponad dwukilometrowy tunel. Wykonawcą projektu i budowy jest konsorcjum firm Mostostal Warszawa i Acciona Construction. Koszt budowy wyniesie ponad 2 miliardy 230 milionów złotych.
Wiadukt drogowy przeprowadza drogę gminną nad drogą ekspresową na trójstyku granic miejscowości Niechobrz, Mogielnica oraz Boguchwała. Na obiekcie wciąż brakuje warstwy ścieralnej. Przed nami ostatnia i jednocześnie najdłuższa estakada na tym odcinku drogi. Jej długość wynosi 413 metrów. Obiekt posiada już warstwę ochronną z asfaltu lanego oraz izolację nawierzchni na chodnikach. Estakada przebiega nad dwiema drogami powiatowymi w miejscowościach Racławówka i Niechobrz oraz nad potokiem Lubcza.